Tym głównym motorem, który napędza rynek mieszkaniowy, to jest ogólna koniunktura. No, mieszkanie jest dobrem inwestycyjnym, naszą lokatą, no ale jednak my je kupujemy za bieżące dochody. No i my inwestujemy, czy chcemy inwestować, zadłużać się wieloletnio, a kupujemy na kredyt, no wtedy, kiedy mamy perspektywę dobrych i trwałych dochodów. Czyli jeżeli koniunktura się poprawia, my mamy pracę, no to wtedy my bierzemy kredyty i się zadłużamy. I to jest y, oczywiście poza czynnikami demograficznymi, ale te czynniki demograficzne, ten wyż gospodarstw domowych, one w tej chwili wygasły. W związku z tym to jest taki główny czynnik. Jest jeszcze drugi czynnik, to jest z kolei migracja. Jeżeli gospodarka się poprawia, no to wtedy młode gospodarstwa z reguły migrują z mniejszych miast, ze wsi może już też w mniejszym zakresie, do miast dużych, no w poszukiwaniu lepszej pracy i to generuje popyt na mieszkania. Więc tu jest jakby taki podwójny, można powiedzieć, efekt. W związku z tym, jeżeli sytuacja gospodarcza się będzie poprawiała, no to oczywiście znajdzie to swój wyraz w popycie mieszkaniowym. No i oczywiście jeżeli by to się przełożyło, czy jeżeli by się to, bym powiedział, zsumowało z uruchomieniem rządowego programu, no to oczywiście efektem będzie wzrost popytu i oczywiście efektem wtedy byłyby niewątpliwie wzrosty cen mieszkań.